Cześć, tu Anabette. Witajcie w Outlast. Dzisiaj jestem z Kaoru i... No, nie tylko z Kaoru, <laughs> jeszcze z Larą.
I z Larą. Lara jest naszym szczurkiem domowym.
Dobra, tak, no, nieważne. W każdym bądź razie dzisiaj zaczniemy nową serię, znaczy nową serię, pierwszą serię na moim nowym kanale, ze względu na to, że po prostu ja swojego, no, straciłam jakoś swoje konto, w każdym bądź razie, no, tyle w temacie. Okej.
Tak to...
Graliśmy już w tę grę wcześniej i mamy super wrażenia, przynajmniej ja mam bardzo super wrażenia.
Tak, pierwszy odcinek będzie kontynuacją tej gry, co graliśmy. Następny, jeżeli w komentarzach napiszecie, że chcecie, żebyśmy grali od nowa, to zaczniemy po prostu od nowa tą grę.
Nie!
Nie, nie będzie problemu, bo
Nie, bo my już jesteśmy tak daleko, że po prostu dalej już jest nudno, ze względu na to, że to po prostu ja chciałam, żeby wszyscy grali za mną. No to więc zaczniemy teraz nową grę, bo dalej już jest nudno.
nie jest nudno, dalej też będzie nudno.
Jest nudno, dalej.
No dobra, nowa gra.
No, gramy nową grę. Wiecie, jak ja mam wpływ na ludzi.
Gramy nową grę. Kontynuacja gry. Czemu zrobiłeś kontynuację gry?
Czemu wy...
Nie wiem, zobaczymy, czy będzie kontynuacja. Jak będzie kontynuacja, to... Nie, nie jest kontynuacja, jest dobrze.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior
Dźwięki. Jest dobrze, więc
Dobra.
and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar
grajmy. Ja zagram na początku.
Kaoru gra na razie za mnie, ze względu na to, że ja po prostu strasznie boję się tej gry i to jest strasznie, straszne, straszne.
on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters Silverthorne and Leadville.
Tak, ja zagram na początku gdzieś tam w
Seems the Arapaho Park
Połowy.
połowie gry naszej.
Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Zrobimy może podmiankę, jeżeli
Indoors
Ja nie chcę.
będzie <laughs> taka opcja, jeżeli Anabette nie zacznie się drzeć znowu. A jak po prostu będzie się drzeć, będzie śmiesznie, będzie wszystko, wtedy ja dogram do końca odcinka, który właśnie zaczynamy. Wszystkie opcje już znamy, grając w tę grę. Gram w tę grę, nie wiem, trzeci raz zaczynam tę grę, w sumie ja sam od siebie. Dobra, to się rozejrzyjmy tutaj. Teraz... Okej. Tyle, że ja wiem, gdzie iść, więc z tym się nie sugerujcie, że wszystko tak od razu mniej więcej wiem.
Pamiętam.
Boże, Nina!
Jadę z pamięci. Najgorzej będzie, jak po prostu zatnę się w pewnym momencie w piwnicy, ale spróbuję to wszystko przejść dość szybko.
Dobra, już nie spoileruj.
Okej, zaczynamy.
Nie chcę słuchawki.
Nie, bo ja się wtedy nie przestraszę.
No ale ja się tak nie przestraszę.
Wystarczy, że ty widzisz.
Można to zamknąć otwarcie razem?
Nie, nie da się. Chyba że miała być przeciwko turbiną. Dobra. Zróbmy to tak. Tu jest bieg, okej. Jezu, w drzwi wejść nie mogę, za gruby jestem. Po co ja tu schodzę w ogóle? Tak, dobra, jest otwarte. Gdzie to się szło teraz? Tutaj chyba. Nie, tak, nie, nie, nie.
Nie dość, że gra jest sama w sobie straszna, to jeszcze plus tego, jak gramy w duszę, co w ogóle straszne. Tak, ja jestem gruba, jestem przykra i w ogóle jestem lamusem.
Dobra. Tak. Wszystko opanowane, kamery nie włączamy. Weź Larę.
Lusko!
Lara, what the fuck?
What the fuck?
O, i się zaczyna.
Daj buzi.
Tu uważnie oglądaj, bo widzowie czekają na twoje reakcje, nie na moje.
Lara, patrz. Patrz. Patrz, na co ja muszę patrzeć. No patrz, a nie dupo. Patrz masz. No patrz.
Właśnie, tak.
Nina!
To nie było aż takie straszne. Czy tu nie było baterii? Nie. Pójdziemy dalej.
Strzelinę. Spoko tłumaczenie.
Tu.
Przyciśnij się przez strzelinę.
O, proszę bardzo.
Strzelnij. Strzelnij się.
Bateria. Dokumenty. Oczywiście postaram się zbierać wszystko z pamięci. O tak. Tu są następne baterie.
Kaoru. Kaoru.
Kaoru.
Kaoru. Nie spoileru.
Proszę bardzo.
Spoileru.
Proszę bardzo. To sobie
Skojarzył mi się film.
się zastanówcie, co to mogło być.
Film mi się skojarzył, a jestem tam.
Boże. Nie no!
Dobrze, mamy tutaj polskie napisy. No tyle dobrze jest. Nie pamiętam, czy jest polski dźwięk, czy nie.
Nie.
Ty oglądaj, a nie tam się bawi.
Ona mnie No tutaj to się nie boję. Nie, to może dać tutaj zrobić.
<laughs>
Dobra, zapomniałam.
Tutaj to się nie boję. Tak. I to był po prostu, to nie był jakiś wielki super straszak. To był dopiero próbka.
Tak.
Tak, próbka, dobra, olejemy dziadka. Powiemy, co się dzieje.
<laughs> Zabiją nas, weszli, wariat!
O ja pierdziu!
On wlazł tam. Dlaczego on stamtąd nagle wylazł?
To jest cepem.
Bo jest gruby. Nie ma tam nic.
Może baterie będą.
Kiblu.
Kiblu... O!
High five! High five!
Ktoś sobie wsadził rękę do kibla i...
High five! Spuściło wszystko w kolorowi.
Szybko, szybko, szybko. I tak nie zdążę.
Świnia, ja jestem świnią. Ja jestem świnią, to ty jesteś grubą świnią.
Dobrze. Dziękuję.
Ty też jesteś grubą świnią.
And who are you then?
Każdy facet jest świnią. Nieważne czy gruby, czy chudy.
I see.
Każdy facet.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Ej, to ja, skoro ja tak nie słowo, to mogę sobie czytać, bo ty się bała.
Guard your life, son. You have a calling.
Tak.
Dobra, ja sobie będę czytać.
Już bardziej.
Będę narratorem.
Będziesz w ogóle się bardziej bała. Nie no, widzowie będą widzieć. Na pewno nadążą za czytaniem.
Nie.
<laughs> Ale czytając skupisz się bardziej na grze.
Nie naliżę mi serca.
Dobra, to zacznijmy od znalezienia baterii, które są schowane.
Chodź. Ucieknij razem obok do pokoju systemu kontrolnego, aby otworzyć napis drzwi. Nie wiem, czy...
Widzisz, mówiłem, że w kiblach mogą być baterie.
Podrys! No to wiem.
A tu coś było?
Za dużo się pizza.
PewDiePie.
PewDiePie.
Tak, za dużo go oglądaliśmy.
Strasznie, strasznie dużo.
A, w drzwi się nie mieszczę.
No mówię, że jesteś grubą świnią. Chociaż w sumie to... Nie wiem, coś jest.
To nie ja.
To zmutowany królik na raz. No, ona mnie cały czas zdradza. Nie. Kichasz. Kichasz, No tak. No to.
Ty tu oglądaj, a nie.
No nie, dobra, to się
Tak, tutaj ludki oglądają tak, bardzo ciekawy film leci.
Pornole. Sobie będę oceniał.
Może nie będziemy notatek czytać, bo nie widzę takiej potrzeby. Dawaj, kartę.
Zebrałeś klucz. Myślałam, że to przy wejściu. Zebrane przedmioty są
Zostaw mnie! A, zostawisz mnie z... Dobra, nie będę tym razem tego skakać.
A dobra, weź to ten to jak sobie spać, to nie.
Nie, on to tak... On takiego...
Proszę. Proszę. Otwieraj mi. Nie robisz właśnie. Nina!
Kulał się pod tymi.
Pod desk. Myślę, że fajnie. Dziecko twoje. Dobra, nie mam dość. Naprawdę mam dość. Łazisz, nie możesz spać tak jak zwykle robisz. Śpisz całymi dniami. I kichasz.
Dobrze, gramy dalej, gramy dalej. Baterie, 5 baterii na 10.
Zauważ, że wygląda się za siebie trzymając kulę. Ej, biegniesz.
Czego nie wiedziałem!
Ale czego?
Że możesz zrobić coś takiego.
Nie wiedziałeś?
Nie. Nie, zawsze biegłem na chama do przodu, nie oglądając się do tyłu. Po co człowiek ma się oglądać do tyłu? Czy coś go goni? A, dobrze, dobra.
Witness.
Tutaj będzie?
Masz baterię.
Właśnie tak się zastanawiam. Ale z tego, co widzę, to mieli fajną imprezę.
Nie. Ketchup się rozbił. Tam nic nie ma.
O, tu nigdy nie. Tu byłem kiedyś? O, notatki. Notatki też są dobre. Tak. To teraz zaczniemy prawdziwą grę. Te drzwi, pamiętajcie, gracie w Outlasta, zamykajcie drzwi. Nie ma opcji. Ja i tak pewnie o tym zapomnę w czasie gry. Nie będę żadnych drzwi zamykał. Ale nagrałem.
Nie ma!
Taki haker po prostu wbija się wszędzie przez security system. O.
Ale fajnie. Ła! Fajnie tak. Tak.
Chamskie
Dobra.
wypisywanie. Do szafki. Do szafki. Do tej szafki. Tak. Tutaj to jest standard, to już wiem co robisz po prostu.
Nie tłumacz, po prostu się nie odzywaj i graj.
Nie, ja się boję. Nie dotykam nic. Znowu wyjdzie na to, że wyjdę z szafki i oderwę.
Mała świnia. Znajdę was wszystkich chuj. I tu jesteś i nie znalazłeś. Nie wiem. Co się oglądasz? Co się patrzysz? Co? Wynocha! Już! Nie.
Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę.
Ale ma we mnie risk.
Jeszcze chwilę posiedzę w szafce.
Byłaś już tam.
Nie, siedzenie w szafce w tej grze to jest...
Dobra.
Ja go jeszcze słyszę.
On zniknął.
No, poszedł. Teraz idziemy tutaj.
Wow.
Na dół.
No.
Hop. Kto tam? Kaoru.
Ja.
Tak, najbardziej przerąbana część gry. Czyli włączam. I
Dzida.
jestem głupi.
Łóżko i dzida. Nie,
Cicho. Baterie są ważne. Tak, baterie są.
baterię trzeba włożyć.
Bez baterii nie ma grania.
Gdzie jest ten
On tu idzie.
Gdzie jest ten Pauters?
No chodź tu.
Dobrze, że nie ma się patrzyła na to. Nie patrz.
Dobrze, że jestem tak zajebisty, że wiem gdzie iść.
Się ciekawie by było, jeśli jest bateria. Śpi coś.
Gonicie?
Nie, nie goni mnie.
Naprawdę?
Jestem taki dobry, że nie goni mnie.
A tak naprawdę?
A tak naprawdę mnie nie goni.
Tak serio?
Tak serio mnie nie goni.
Dobra.
O, 6 baterii.
To co?
A teraz do szafki. I gasimy światło, bo niepotrzebne. Ja tu nic nie dotykam, bo znowu wyjdę z szafki. Zapewne bym uciekł. Wolę nie ryzykować. Ej! Dlaczego mi Lara chodzi po laptopie? O, chyba się dobija do drzwi.
Ej, mama, coś ja właśnie wiem.
Ty tam nie burczy. Ach, tak, jestem z powrotem.
Tylko kolejny duch? Czy duch?
Duch, duch.
Idę ją od niej zgłosić szybko zębami.
Dobrze, że mam dobrze słuchawki i tak, teraz trzeba ostrożnie, ostrożnie. Więc nie wiem, czy to jego oczy tak się świecą. Dobra, idziemy.
Co to jest? To nie.
O nie.
To nie.
O nie. Tu coś...
Nie.
O, bateria. Batteries.
No tak, myślę, że wejdzie już tak.
Nie! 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 No stary, zostaw mnie!
Nie
Nie widzi mnie.
Nie, nie. Mi się oczy świecą. Świecą mi się oczy.
Dobra, na razie wyłączę. Tędy.
Czemu tak nie widzisz oczy?
Nie, bo tu jest światło i tam muszę iść, a on tu będzie szedł.
Jestem na tyle dobrym graczem.
Ale to jest skromne.
Zajebiście skromnym. Tylko pytanie.
Tak, za El Polako jestem kozerem, słucham metalu i rap. Wow, się nie wiem, czy rap. Nikt nie nawet. Moim
Szybko, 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 szybko. Jest, udało się.
Wszechobecna miejsce.
Udało się. A tam nic nie wyjdzie.
Hipokryta, włącz windę!
O.
Nie. Nie.
O, to jest winda. O. Ale to jest fajne. Tak, dobra. No.
O, w ogóle cofnął.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet.
A,
There is so much
A.
jak on to ciągle
yet for you to witness. Will you see it?
Ale on ma dziwne oczy. Jak żaba.
Can you?
Herman.
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Herman.
The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Ma oczy jak żaba, naprawdę. Stwierdzam fakt. Nie zauważyłem tego wcześniej. Dobrze, jeszcze kawałek przejdziemy. Tak, jeszcze trochę pogramy. <laughs> Tak. Najlepsze jest to, że budzimy się z kamerą. Zamknięcie w jakimś pokoju. Oczywiście kamera musi być. Wszystko nagrajmy, wszystko.
Zakończmy tutaj.
Wszystko nagrajmy.
Zakończmy tutaj.
No dobra. W takim razie kończymy tutaj.
Żeby nie przeciągać odcinka, to kończymy tutaj. I mieliście okazję, żeby zobaczyć, jak drę się i sikam w gacie.
I tak. Widzieli reakcję początkową, ale w następnych odcinkach na pewno będzie więcej takich reakcji, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku Outlasta.
No i niezłą.
Żegna się Kaoru.
I Anabette.